Cześć, siemano, witajcie z tej strony szeregowy MafiaSolec i witamy was bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie z World of Tanks, ale dzisiaj troszkę większą ekipą sobie pojedziemy. Oficer Mister Adam 15 ze mną.
Ahoj.
Ej, i oczywiście z nami też jest Tanasisko.
Witam serdecznie.
Pięknie jedyneczkami tutaj na sam start, znajdujemy się w obozie, jakieś ostatnie szlify i zaraz ruszamy sobie na bitwę. My jesteśmy tutaj po to, żeby sobie dzisiaj tutaj dla was zagrać i coś nagrać, ale i też mamy coś dla was. Dla nowo zarejestrowanych użytkowników, a link znajdziecie w opisie, aby się zarejestrować. Mam dla was zarąbisty kod Tankmania, który daje wam aż 7 dni konta premium, 250 tysięcy kredytów i o wiele, wiele więcej. Tam jeszcze 3 czołgi będzie tam mieli. Wszystko znajdziecie wariaciki w opisie. Bardzo serdecznie was zapraszam, bo jak sami dobrze pamiętacie, World of Tanks jest grą darmową. A więc tak, my na sam start polecimy sobie jedyneczki, tiery, dwójeczki i trójeczki. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Zobaczmy w tej jedyneczce, czy coś byśmy mogli tutaj się pobawić wyglądowo. Jakiś taki kamuflaż, szkoda, że biało-czerwonych nie ma, choć na biało-czerwono moglibyśmy sobie tutaj przemalować, jako iż to Polsza jest, ale nie, bo za drogo, za drogo, nie będę dzisiaj tego wydawał. Amunicja, wszystko, rychmyk, fuch. Możemy troszeczkę sobie tutaj do jedyneczki naszej dorzucić. Także co, nie ma co zwlekać, bierzemy się za robotę i ruszamy na wojnę. Jak dobrze pamiętam, poprzednim razem, gdy sobie graliśmy, chyba u mnie na kanale, tak mi się wydaje, albo to było wtedy u Adasia, właśnie tutaj ta mapka przynajmniej z dwa razy się pojawiła.
Chyba nie na kanale.
Mamy parę jedynek, parę dwójeczek, jak widzimy, więc będzie dosyć ciekawie.
Na zamek lecimy?
Możemy lecieć, to wtedy wykierujcie, chłopaki tutaj ostatnio troszkę więcej WOTA pokierowali, ja za to ich pokieruję ino w okrętach.
Możemy w sumie.
Dobra, cyk, myk, fu, chłopaki po mojej prawicy.
Bardzo się cieszę.
Także 3, 2, 1, góra i panowie rura.
Daj Boże.
Jedziemy pięknie z tematem, ale czekaj, no bo ja sobie zaznaczyłem, że były wasze niki, to wszystko, ale tutaj mi ten nie pokazuje.
Na razie, Bolek, trzymaj się. Boże, to zaznaczyłeś przeciwników, wiesz?
A, może tak faktycznie być, to później w wolnej chwili sobie to sprawdzimy. Który to tym większym jedzie?
Pojechał mi drogę.
Ja.
Tym LTR-em.
Ja. Ja.
No to fajnie, fajnie. Jakbym chłopie huknął, to bym ci zerwał tą gąsienicę. O, wykryło już pierwszych.
Dzień dobry.
Kurde, ty to normalnie niczym tutaj terenowo to jak w Bytowie, mógłbym rzec.
<laughs> No ja, pod górę.
Naprawdę, tak, pod względem tutaj ukształtowania. Oj, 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 <laughs> zakleszczyło. Co my mamy tutaj do wyboru? Ja sobie tą drugą amunicją uderzymy.
Ale idzie. Ciekawe, czy wyhamuje.
Początek. Ty możlinka, to bym cię wciągnął.
No, spokojnie, dam radę. No, ale dojedziemy zaraz.
Z tego jak dobrze pamiętam, ostatni razy też żeśmy... Kto to uderzył? To ty, Tanas?
Tak, to pewnie
No.
Dzięki, super.
gąsienica utracona.
Zerwało, człowieku.
Nie, przecież nic ci nie zrobiło przecież.
Zerwało mi całą wieżę, nie?
No, myślę, że tam BT już dostanie po bicie.
Nie chcę, żebym się odwracał. No weź, bo to jest denerwujące.
<laughs> No weź!
No weź, bo to boli.
Jadę chodnikiem, przynajmniej może tu mnie nie zauważą. Nie domyślałem się tego, że będę jechał chodnikiem. Człowieku, już lecą z powietrza.
Całe szczęście tutaj na jedynkach, dwójkach chyba arty.
Dobra. <clears throat> Co my tu mamy?
Nie ma arty akurat tutaj w tym momencie.
BT2, drugie tiery. Proszę, proszę, proszę.
O, 50.
Zobaczymy.
Dobra, cofamy.
Naprawdę ktoś pojechał? Ło, ale pocisk polecił.
Dobra. Czekaj, ja na spokojnie, naładowało.
Dobra, ja mam plan, wykonam plan.
O, ale mi uciekł. Nieładnie.
Dobra. Ogień, cofamy, cofamy, panowie, cofamy. Oj, tutaj widzę, że na zamku będzie się działo.
Ale mi zeszło. Na zamczysku?
Kurde, gościu, zjeżdżaj mi. Dobra. Okej, możemy na zmianę, jak będziemy tak wyjeżdżać, to coś się uda zrobić. Łe, dobra.
Oj, tamten przeleciał.
Chłopie, zdążyłem się schować, nie wyjechali.
Dawajcie tego. Dawaj, dawaj już.
Nie trafiłem, nie trafiłem go. Dobra, na spokojnie.
Gąskę chyba ściągnąłem. Tak mi się wydaje.
Wyjedzie on? O Boże!
Jak podskoczył w powietrzu go strzeliłem. Ale mi zajechał drogę któryś.
Kurde, ja nie wiem jak ten. Gościu, zjeżdżaj mi stąd.
O!
Okej.
Ktoś przed nami umarł.
A mamy tutaj jeszcze chłopa ogólnie. Uważajcie od boku.
Gdzie od prawicy?
Nie przebito pancerza.
Tak.
Nie wiem, jak ja stoję, że mnie nikt nie chce strzelić. Bardzo się z tego cieszę ogólnie.
Gdzie on jest? O Jezus Maria.
Tutaj, tutaj.
Kurde, trafiłem w ziemię.
Uważajcie z przodu, nie? Dobrze,
Dobra,
O.
git.
schowamy się trochę, muszę się chwilę schować.
Też właśnie.
Ole, jedna kurde, nie wiedziałem, że emocjonująco tak będzie na jedynkach.
<laughs> O, jak wyskoczył, świr.
Nie.
A na razie wygrywamy, więc jest dobrze.
Dobra, ten wyjedzie? Ten nie chce wyjechać.
No tak, jak to działo, ogień robi.
Czekam na tego. Ale się teraz wyłonił.
Ale tutaj się dzieje.
Dobra. No nie pomyślałbym.
Unik.
A ja lubię, ja właśnie nie wiem czemu ja tak uwielbiam na tych niższych tierach sobie grać. Jak prawa strona w ogóle ktoś patrzy, bo ja tu chyba nie wysuwam się, więc spoko. Ej, chyba nie wiem czy nie cofają, nie cofają się, wiesz? Nie wiem, dojeżdżamy ich?
No oni są już tak naprawdę na strzała.
No. Muszą się... O, BT wyleciało, to nie spodziewałem się tego tutaj akurat.
Obiłem go ładnie, dawajcie go. Jeden haps.
A, i uciekł znowu.
Dobra.
Oni są tutaj naprawdę na strzała.
Dobra, ja leży jeden.
BT to będzie trzeba go dojechać pewnie, bo on się już nie wyłoni. PZ tam została.
Dawajcie, jedziemy.
Jedziemy? Dobra, dojeżdżamy.
Jo.
No, bo LTEC już poleciał, więc...
PZ i ten to jest na strzała, więc...
Jak tam prawa strona w ogóle u nas wygląda? Kurde, wszyscy praktycznie tu się znajdujemy.
Dobra.
Na spokojnie, na spokojnie.
A, BT już nie ma. No to... No, PZK już chyba długo nie wytrzyma, więc... O.
Dobra, pięknie, brawo.
Pięknie, cudownie.
Dobra, zjeżdżamy i jedziemy, kurde, bo tu...
Killeres. Tam to nie radziłbym zjeżdżać.
Nie, nie, nie. Kurde, jedź, gościu.
<laughs> Łubu dubu by było.
Pa!
Patrz jak z góry.
Chłop ten się... Ty, nie głupie ta nas, brawo. No widać, że czuć rękę mistrza. Aj, przepraszam.
Na razie.
Dobra, ja zjeżdżam stąd.
Trzymaj się tam, pozdrów. Dobra, my tu polecimy, Bolek. Uważaj. Tutaj nie ma nikogo po lewej.
Jedźcie tam na dół, jedźcie, jedźcie, no.
Ale chłopie, kręto tu teraz. Co my tu będziemy mieli zaraz? Okej, powoli.
Ale go obiłem, ja pierdzielę. O chłopie.
Dobra, leży, wyjechał mi kolejny, uwaga.
Obijam.
I po nim, pięknie.
Dobra, pięknie, pięknie to dojechaliśmy, brawo.
W trójkę żeśmy go zniszczyli.
Ta nas tu cały czas na górze pięknie osłania, więc...
MS1 gdzieś tam, o. Uważajcie gdzieś tutaj, nie?
Prawa.
O, tam gdzieś MS1 jest.
Tam jest ten...
Czekaj.
Czekaj.
MS1 tam jest też.
Pięknie.
Dobra, leży.
I tutaj gdzieś w tych okolicach jest MS1, nie? Tam podjedźcie.
Czekaj.
Gdzie?
Zaznaczyłem wam. No nam zaznaczyłem wam, macie tak.
A, dobra. Widzę.
Okej. Tu już
Gdzieś stamtąd dostałem,
A,
mamy czysto.
nie?
czyli to już jest ostatni wtedy.
1000 obrażeń zadałem, ja pierdzielę na pierwszych tierach, masakra.
No.
Toku. Dobra, idziemy poszukać.
Ale mamy to...
Jest.
Jest tu gościu.
No dużo HP nie ma, więc... Leżę po nim.
Wszyscy jak po mięso. Dobra, na razie, na razie.
Aj, szkoda.
Ależ piękne te jedyneczki nam tutaj pocisnęły.
Ładnie. 3 fragi, ja pierdzielę.
Brawo, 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 brawo. Jak mówię, na długi czas, który nie grałem, moim zdaniem naprawdę ładnie żeśmy tutaj porobili. Chłopaki na zamek pokierowali, niczym krzyżacy.
Pięknie.
I zobaczmy, jak tutaj było.
Pięknie to żeśmy zrobili.
Czy Tanas będzie naprawdę tu gdzieś w topce. Dobra, wiecie co, możemy teraz sobie tak. Pięknie jest zasiąść sobie w dwójeczki. Ja w dwójeczkach pójdę sobie w nację... Tu chyba miałem amerykańską gdzieś dwójeczkę, tak. I tutaj nie wiem czemu ja lubiłem Amerykańcami grać.
Ja wstanę. Ja.
Pójdziemy sobie do wyglądu, bo oczywiście też możemy to wszystko modyfikować. Możemy sobie sprawdzić, jak to by wyglądało. Czekajcie, tu byśmy musieli sobie naciągnąć. O, dosyć ładnie. Dosyć ładnie, a naklejki... Wow. Ale tu tygrysica, strusica, niedźwiedzica z długą szyją, z krótkim wąsem. Ale to byśmy mogli tak zostawić. Przejdź do zakupu. Dobra, 50 zł. A co? A co? Nie mogę? Mogę. Kup i wyjdź. <laughs> Dobra. Ja mam dwójeczkę gotową. Zobaczmy sobie. O, można by było dodać teraz zestaw mały naprawczy. Zestaw duży naprawczy. Tutaj niestety go chyba nie będę mógł. Dobra, weźmiemy sobie na pewno to. Zastosuj.
A więc co? Gotowy? Gotowy. I lecimy sobie dalej.
Bardzo mocno.
Jazda.
Okej, lecimy sobie na plac Niepodległości. Znów, jak ja to nazywam, miastecka mapa, nieotwarty teren, no to
Na miastecką tam bym pojechał.
Runberg.
faktycznie tutaj ino na spokojnie znów trzeba będzie to rozwiązać. Wiadomo, na takich mapach łatwiej się ukryć, a na tamtych mapach otwartych, no to już taktyczka czyni z nas dobrego zawodniczka. Okej, widzę, że chłopaki znów tu pięknie taktykę nam zapodają. Jedziemy na plac Wolności. Tym razem, mój Jezu, co gościu zapierdziela.
O Boże, widzicie, co mam w tym, w czołgu? Dobra, już nie mam jak coś.
No i kule. O Boże, widzę!
Miałeś tą pewnie.
Badyla miałem takiego.
Ale lufę miałeś, człowieku.
O, miałem takiego większego jeszcze.
Przepraszam, czy to była Arta może?
Tak.
<laughs> Ja.
Na 10 sekund.
Ja się poczułem. Uniki robię.
Dobrze. Ty coś w radiu przerywa. Halo, halo, Mietku, halo, halo, Franku.
Nie będę osłaniał, ale podziękuję serdecznie. Ja też wiszę ci dwie nawet.
Mój Jezu. Naciśnij Z.
Aby zwyciężyć.
Wyrwać zęba.
Mhm. A nie wyjeżdżajcie aż tak bardzo tam.
O, mocno.
Dobra, już jest.
Czekamy.
Pochowajcie się bardziej, nie?
Ten już tutaj.
Bo oni sobie sami będą wyjeżdżali w bitkę.
Du.
O, już jeden na przykład co dostał amunition i nie żyje.
Ole mnie tutaj minęło.
Dobra, on zaraz wyjedzie.
Aj.
Dobra, na spokojnie, wyczekajmy sobie znowu tu. Trzeba tylko sprawdzać, żeby nikt nam...
Od tyłu nie zajechał.
Tak jest. Czekaj, tam on co tym naszym wyjeżdża? Ale łupią, ty. Jak ostatnio na Sylwestrze.
Łop, łop, no, stają.
Z góry jeszcze jeździ gości. Rykoszet.
Dobra, uwaga, tam jest kolejnych dwóch jeszcze. Dobra. A oni tam na górce są skubańcy schowani, ci powiem.
Tak.
W szoku byłem.
Co jest? Oho! Nie podobało ich trochę?
Chyba niezbytnio.
Dobra. Ops, wyjeżdża. O Boże, co gościu wyjechał.
I jeszcze mu tylko gąskę zdjąłem.
Stewart.
Gąski, gąski do domu. A, znalazł mnie. Stuart, ty małpo.
Może arty są tutaj.
Dobra, leży. Nice.
O, jest na Dobrze. No dawaj, daj się trochę jeszcze. Nie chcę wyjechać zbytnio.
Ach, trochę mnie walnął, ale dobra. Uwaga, pewnie nie wiem, czy nie będzie... Kurde, dojechałbym ich od tamtej strony, dobra.
No, chyba tam nie ma nikogo.
Lecę z gościem, lecę z gościem, to samo. To trzeba go dojechać, już dobra, mamy z dwóch stron go. Easy. Dobra, nice.
8-2, kolejna naprawdę dobra bitewka tutaj się szykuje. No, ale będziemy mieli tych...
Co robimy, panowie? Nie wiem, przejmujemy na przykład
No
No jedziemy.
bazę, czy ciśniemy dalej?
Jedziemy, nie, jedziemy szukać reszty.
lecimy prosto.
Prosto, dobra. Ja mam ten mundur z prosto jak coś.
Mhm. Nie ma problemu.
<laughs>
<laughs>
Ja mam mundur z krzywo.
Ja mam... <laughs>
<laughs>
Ja mam czołg Adidasa, ale mam tylko z dwoma gąsienicami, nie? Trzeciego nie bardzo już.
Ja mam jeden.
Ja mam tam Hitlingerka za trzy dyszki.
<laughs>
O, w bazarku. Czekajcie, zmienię sobie teraz amunicję.
O, mediumka. Oddali gdzieś?
W oddali, w oddali.
Gdzie on tam jest? Oj, chyba go nie przebije nawet. Się tak skitrał, że...
Dostał, nawet go nie zarysowałem, człowieku. Czekajcie, ja przejadę przez was, uważajcie.
PZK daleko jest.
Sorry, Tanas. Sorry, Adam.
Przejadę przez was.
Jadę przez was.
Dobrze, przejechałeś nas.
Ale człowieku, tu arta stoi.
Chodzi.
No bo ładnie żeśmy prowadzili, a teraz...
No to prowadzimy dalej, o co chodzi.
No ale było 8-2, a zrobiło się o wiele gorzej.
No i dostałem od mediuma. He. Dawajcie tego na środku, co stoi, bo on awk jest.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja PZ-kę strzelam.
Chyba on
Dobrze, pięknie, udało się.
Dobra, leży, nara, nara. Elo.
Teraz ja wreszcie wykończyłem.
Brawo ty. I brawo Adama, nowe oferty.
Dobrze, że wyspotowałem, co?
Krzywe. Tak.
Tak, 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 ładnie, ładnie, mordo. Lecimy tutaj na zlocik może teraz na ryneczku, co byśmy się spotkali? Zlocik jest
Ja wejdę na te
No
czołgów dzisiaj aktualnie.
M2.
ja od tyłu lecę i szukam arty, może uda się. Gdzieś ją.
Bolek nie wierzę, możesz dostać to, wiesz? Do przodu.
Gdzie wy
O nie, chłopaki
Na tego M2.
pojechaliście, panowie?
tutaj są.
Ja nie żyję jak coś.
Nie żyjesz?
Nie.
Dobrze.
Gdzie mogłem się za dasiem trzymać, ale nie wiem, gdzie mi Adaś odjechał. W prawo, w lewo.
Ja odjechałem na sam róg tam, na mapce sobie zobacz.
Jak jest mapka?
Za tobą jest jak coś. Za tobą, za tobą.
Czekaj. Co tu się dzieje? Na kogo on łupie?
Za tobą jest.
Czy on tam ma kogoś wyspotowane? Nie.
Nie ma nikogo tutaj, nie mogę nikogo wyłapać. Cisza i spokój. Arty też nie znalazłem.
A, ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, zostało ich ilu? Piątka.
Mhm.
Daj Boże, żeby my dojechali w całości.
Gdzie oni się skitrali? No my tu stoimy w trójkę.
Nie ma sensu.
Oj, w piątkę tu nawet jesteśmy.
Dobra, wyjeżdżamy czy co?
No nie wiem, właśnie czekamy.
Ale jak nie, to czekaj.
Schowaj się za ten.
Ktoś mógłby...
Dobra, jest.
Dobra.
Może i z prawej dostaniesz Bolek zaraz.
Już cofam się, cofam, cofam się. Auć, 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 auć. Dobra, nie zdążyłem. Ładnie mnie upolował. No ale trudno, nie zawsze będziemy do samego końca.
No z prawej.
Tutaj no, wysunąłem się. No przynajmniej go odkryło nam, bo tak to byśmy go nie widzieli. A teraz wytłumacz się trochę, kurde.
Mnie słabo, bo jeżeli...
No.
Nie wiemy, gdzie dokładnie oni są. Dobra, wysunę się.
Dawaj, tu jedź Adam prosto i za tą figurkę się schowaj.
Ta,
Jo. Taki
Żebyś prawą
figurka to jest do tego.
mam też właśnie zamiar.
stronę miał schowaną. Nie,
Tutaj, bo
O, ale
nie, nie, nie,
PZ jest,
żeś ich wysmoklował
nie, nie. O, dobra, dobra.
mediumka, dobra.
teraz, ładnie, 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 oni tu wszyscy byli.
I to jedź teraz tutaj, no. Stój tutaj, tutaj stój, no.
Dobra, i tu stój.
Jest arta, jest arta. Dobrze jest.
Napierdalaj.
O, uważaj,
I ktoś tu jest?
Dawaj tego.
jedzie do ciebie.
O!
Uważaj, tył, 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 tył.
O, zajedzie cię. Nie, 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 nie wychylaj się, nie, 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 nie,
On ma szybko.
Nie, bo tu
nie, nie, nie.
On mnie i tak rozwali ten.
ma szybki strzelność, o, uważaj, nie, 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 będzie wieżyczka.
Niepotrzebnie się wychyliłeś, wiesz?
O,
Dobrze,
Niepotrzebnie
dobra, ściągnij go, nie, nie
dobrze.
się wychyliłeś, bo dostałeś od tego innego jeszcze.
wychylaj się, nie wychylaj się teraz.
Na razie nie, stój.
Ty, a jakbyś, no nie, nie, nie ma sensu, bo Artę byś ściągnął.
Nie, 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 stój, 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 stój.
Ale teraz to
Tak, tak. Arta
Stój, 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 stój.
czekaj, no.
jest, ale ja już nie widzę tej arty, więc...
Nie, poczekaj, poczekaj, może zaraz coś odkryję.
O, bo nie ma sensu. To widzisz?
Kurde, ale nie mogę T25, w ogóle nie mogę go przebić. Szkoda, bo go ładnie...
O, masz coś jest, czekaj, co tu jest?
Nie, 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 nie wychylaj się.
O, masz artę, jakbyś się teraz wysunął. Dobra, nie, już teraz nie.
Ale nie mogę, bo PZ jest. I ona mnie ściągnie od razu.
Dobra.
Poza tym zaraz nie będzie już jak coś.
Aha.
Dobra, arta wjechała za ten.
Uwaga na T28 bodajże, jo?
Tu jeszcze poczekaj.
T29.
Jest 5 na 2, dobra.
Już po arcie.
Dobra.
Dobra.
Czekaj, co tu teraz mamy?
Na tego mediuma uważaj, nie? Bo on tam gdzieś schowany jest za ścianą, nie? Po lewej.
A nie, jeszcze dwóch, ja myślałem, że...
Nie, on nie był skończony to nas?
Nie. On tam jest
Daj Boże.
Dobra, stanę.
cały czas.
TR.
Może uda nam się opanować bazę chociaż. Trochę się odkryje, ale może...
Nie, zaraz coś podjedzie. O, już jedzie, uważaj.
Jest, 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 po lewej masz.
Nami.
No, ależ przycelował, ależ przycelował.
Wiem. No.
Ale dobrze, szczątki zostały na bazie. Nie ma tragedii.
Ale niestety nie uda... A, bo to trójka była. Mediumka.
Ups, ups, robi się nieciekawie. Ale no nie na strzała jest ta mediumka, no.
Dobre działo ma.
Ale... No, ale w dwóch jesteśmy.
O, jest, dobra. I ostatni.
Dobra.
Ale tam to był ten T29 chyba.
9.
Co on miał parę hapsa tylko.
Panowie, teraz jeszcze raz.
A nie, trójka nas
Ale raczej.
Naprawdę dobre.
została, jakim cudem? Była nas dwójka, nie wiem, tak mi się wydawało przez chwilę.
3, 2, 1, dobra, mamy to.
Nie wyjeżdżaj, gościu!
Dobra, mamy to, mamy to, mamy to na luzie, także easy, bo było przejmowanie bazy, także pięknie. Drugim razem nie zniszczeni, ale baza przejęta i tak udało nam się wygrać.
Udało się. Bonus zwycięstwa.
Drugie zwycięstwo pod rząd, mega jestem w szoku, że tak to ładnie nam siadło. A więc teraz zobaczmy wyniki.
Kierujemy.
Tu udało mi się coś postrzelać. Już te dwójki naprawdę fajne. Obstałem, że w trójkach może pójść mi najgorzej, bo to już tam ludzie coś kminią coraz lepiej. Wynik drużynowy.
Uj. Dużo dostałem.
Tanas dużo przede mną, Tanas, ale poza pierwszą trójeczką, ale naprawdę ładnie, naprawdę ładnie tutaj poszło. Okej, wszystko cyk, myk, fuch. Dobra, a więc co? Teraz przydałoby się pójść na trójeczki, a trójeczki mam tylko i wyłącznie w...
Trójeczki.
A no nie zdążyłem. A nie, dobra, zdążę, spokojnie. A więc tak, co my mamy tutaj z amunicją? Oj, trzeba będzie troszeczkę dokupić, nie za dużo, ale będzie dosyć ciekawie. Wydaje mi się, że można zastosować. Czy starczy mi jeszcze pieniążków na dołożenie? Duży zestaw naprawczy, zastosuj. I przydałby się... Poczekaj, mała apteczka. Gaśnica. Co wy zawsze zestaw naprawczy? I co jeszcze dokładacie sobie?
Zestaw naprawczy i gaśnicy.
Tak.
Gaśnicę? Dobra.
Najważniejsze takie rzeczy.
Automatyczny system gaśniczy? Może być.
Jak masz to? Prawo wicie.
Jak mnie stać, to mogę.
Tak.
No i teraz nie powiemy, że to trzech razy sztuka, bo już nie miastecka mapa. Fajnie, teraz odkryty teren, będzie dosyć ciekawie, ale na trójkach coś czuję, że będzie mi o wiele ciężej. Tu też całkiem inna amunicja, już nie szybko strzela, nie kilku razy, nie kilkurazowa można powiedzieć. Tutaj już konkretny strzał oddaje, ale jak siądzie, to porobi. Jesteśmy na samym czele, więc chłopaki tu na pewno dla mnie troszeczkę liczą.
No dobra. To nie tam wykierować
Bardzo.
Czekaj, gdzie my lecimy?
wszystkich.
Lecimy na lewą.
Musisz, nie masz wyjścia.
Ja pamiętam, kiedyś graliśmy tu i lewą...
Ja na prawo lecę.
Na prawo lecisz? No to jak mamy się trzymać, to trzymamy się razem. A, nawet dobrze zrobiliśmy, bo na lewą jadą wszyscy. Okej, to przynajmniej...
No to często jadę.
A nie, w prawo też parę osób leci, więc spoko.
O. Mamy artę jedną, więc...
No, na środek mało leci.
Oj, chłopie, temu urwało chyba działo, ale zresztą mój też, moja lufa to człowieku nawet nie
Budubu.
O!
wygląda.
Proszę, proszę, proszę. Arty na trzecim poziomie też.
Tak, tak.
Jeży.
No to już będzie ciekawie.
Pa.
Ale boczkiem wszedł.
Ale pięknie, ręcznie tam zarzucił na prawą gąsienicę. I teraz pięknie, o tu na rybkach chyba ktoś jest. O człowieku, jakby tu huknęło, to by aż pospadał.
I teraz będzie.
O Jezu! Ty, oficer.
Ale tam się dzieje. O, ładnie weszło. Aż uciekł chłopok.
Tak.
Bo może w szoku jest.
Nie mogę. Chłopie. Nie trafię chyba.
Ale ucieka skubaniec, no.
Nie, dobra, za szybko. Nie widzę go już.
Dobra, dostał.
O, drasło.
Twój czy mój?
Nie wiem. Wszyscy mamy te same kolory.
O, ale siadło teraz! Uszkodziłem mu gąsienicę, nawalać go! Dobra, mamy go pięknie, pięknie siadło.
Pięknie!
Dobra, troszkę dalej tu pojadę, bo...
Nie wiem, ja tam dobre mam miejsce, więc bałem.
Wszędzie czerwone.
No akurat on tak.
Widziałem.
Dobra, uszkodzenia krytyczne, nice. A, niepotrzebnie się przemieszczałem.
Nie przebite, co?
O, nie odkryję go. Czemuż to tak?
O, teraz tak.
Teraz za nisko, kurde. Dobra, jest, siadło.
Co to? To ty, pięknie.
Tak. Ale chłopie, chyba z 5 nie trafiłem, nie?
Dobra. <clears throat> Jedziemy, jedziemy.
A, już tam dojeżdżają nasi.
Ogień.
No ładnie żeśmy tutaj.
Chłopie nie mogą przepchnąć ich na drodze tam. Taki zator się zrobił, nie?
No tutaj u nas też trochę zator jest.
Dobra. Aż amunicji nie zbieram, bo dość ładnie to siadło.
Jest ładnie.
O, tutaj widzę nasi polegli troszkę. Nie no, żartuję, to nie nasi. Czekaj, co tu się tam
To sąsiedzi.
Ale tu warto.
dzieje?
A nas tam poszedł na rąbankę. Już strzelają tu. Ja chyba polecę tutaj bokiem za chłopakami.
On tu gdzieś wyjedzie za Tanasem? Nie.
Oni tu we dwójkę zostali, a tu mediumka jest.
Ktoś za mną został? Nie. Ja byłem ostatni.
Ajajaj. Obym tylko nie wpadł tutaj w sidła, bo będzie trochę problemik na ryneczku.
Wszystko jest schowane, więc dobra. Spadam stąd. O, chyba arta poszła u nas.
Ale ładnie poleciał.
O Jezu. O Jezu, co ten nasz zrobił? A można samemu sobie uszkodzić gąsienicę tak wyskakując? Krzywo czasami? Ty gdzie to tata nas jedziesz ze mną, czy gdzie? Dobra.
Ale łubu dubu zrobił.
O, arta. Chłopie, tylko drzewo było widać, jak się obala, nie?
Ogień.
<laughs> Co? Kurde, co tu się dzieje, ty?
O, jest nieźle, ale to trochę ich tu jest, no powiem to.
Nie wjeżdżaj, byczku.
Kurde, dobra, muszę trochę do tyłu być wycofanym.
O, Toady. Dobrze, Toady.
Dobra.
Na razie.
Okej, możemy podjeżdżać.
Oni się cofnęli trochę.
Adam, na co się kryjesz?
Czekam, bo nie wiem, czy oni nie są za górką tutaj. Nie chcę ryzykować. To ta gra mnie nauczyła też trochę, że nie ma co się od razu wychylać, bo możemy dostać szybkiego gonga i do widzenia.
Czekaj, nie widzę go w ogóle. Tutaj jest czy dalej? Dobra.
A, pięknie nie ma. Cudowne, cudowne akcje tutaj, proszę Państwa.
Ajajaj.
Dobra, 11 ma. Dobra, wyjeżdżamy. Ale ładnie, żeśmy teraz dojechali na trójkach. O, ale arta, ładnie, pięknie arta.
O, Art.
No i mamy ostatnie.
Brawo, brawo dla naszego.
Ostatniego.
Piękny, naprawdę bardzo super bitwa. Cudowna.
Jestem w szoku na tych trójeczkach.
Mega mi się spodobała ona, bo miałem naprawdę wszystko na lufę.
No tutaj macie do wyboru 500, 500 aż maszyn.
I taktycznie też dobrze zrobiliśmy to.
Do tego kilkanaście nacji, więc tu na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Jak gdzieś tak w tych Amerykańców idę, naprawdę tutaj ta trójka na Amerykańcach, no robi fajną robotę.
Chłop spadł. Art nam dojedzie? Chyba dojechał Art.
Czekaj, gdzie tam ten jest? O, tam jest, 27.
Ja już ten. Już po nim raczej.
Dobra,
Jo.
My już mocno oponujemy, więc...
mamy to. 3 bitwy, 3 wygrane.
Elegancko.
Dwie, można powiedzieć, na luzie. Że tak powiem, przed czasem, przed tym wszystkim, przed przejęciem bazy, a naprawdę teraz ładnie to siadło. Także co, pamiętajcie o kodzie, który znajduje się w opisie. Bardzo serdecznie Was do niego odsyłam.
Jezus.
Rejestrujcie się z niego, bo naprawdę warto. Zawsze możecie sobie to odebrać, a kiedy indziej pograć. Ważne, że on będzie i będziecie mieli później to wszystko do odbioru. My Wam bardzo serdecznie dziękujemy za uwagę. Do kolejnego, mam nadzieję, że takiego odcineczka i zapraszam do chłopaków na okręciki. Na razie strzała i trzymajcie się. Cześć!
Pa, pa.
Cześć.